Zobaczcie, 6 stopni jest u mnie o godzinie za 15 szósta rano. Na polu, zobaczcie, mgła. Zimno strasznie. Widzicie z daleka tą mgłę. Więc tak to wygląda z rana. Witam Was przy kawce. Zrobiłam sobie kawkę, wypijam, budzę dziewczyny. I co? Zaczynamy. 1 wrzesień. Więc witam Was serdecznie w nowym dniu, w nowym miesiącu. Wam i Waszym dzieciom, wnukom życzę udanego nowego roku. Szkolnego oczywiście. Dobra, my już jedziemy, słuchajcie, do przedszkola, a najpierw jadę do sklepu, bo już przecież od wczoraj jest zamieszanie u nas na grupie Messengera z rodzicami, bo dostaliśmy maila z przedszkola wczoraj o godzinie 18 była, 19. No, że dzieci muszą mieć w przedszkolu swój bidon,
Gładki zeszyt.
Gładki zeszyt, teczkę, no to teczkę to, ale Laura ma pogiętą, kolorowankę, piórnik z wyposażeniem. A w zeszłym roku dawaliśmy na wyprawkę pieniądze i piórniki puste i tam były kredki, te wyposażenie do piórnika panie wkładały dzieciom, żeby wszystkie miały takie same. Dzisiaj, wczoraj się dowiaduję, że jednak wyposażenie piórnika musi być. No to ja piórnik Laurze kupiłam, a wyposażenie jakie? No podstawowe. I wiecie, no kredki to...
I wziąłem te pastelowe.
Pastelowe kredki miała akurat nowe, to sobie wzięła. Ale na szybko jedziemy po gumkę, długopis, <laughs> bo to musi mieć, i ołówek, bo już na biegu nie mogłyśmy nic znaleźć w tym naszym bałaganie. I teczkę muszę jej kupić, bo teczkę to przypuszczałam, że będzie potrzeba, ale to nie wiadomo, czy to na już, czy coś, bo jakby był w mailu, byłoby napisane na wszystko na poniedziałek, no to na spokojnie, tak? A tak naprawdę nie wiadomo, czy to na dzisiaj ta kolorowanka, czy to nie na dzisiaj, czy co, nic nikt nie wie. Ja bidon w domu miałam, więc jej umyłam, podpisałam i wzięła. I kupię jej tą teczkę, kolorowankę też miała, nową akurat, to sobie wzięła. Zeszyt mamy biały, a chyba, że mamy taki Amelka miała, mówi, że jest jej niepotrzebny, to dała, jak Laura sobie wybierze inny, to jak będzie inny, to weźmie, jak nie, no to sobie kupi. I I to tak, i to wiecie, no takie zamieszanie z rana jest, no bo kurczę blade. I też napis był, że za książki muszę zapłacić 160 zł chyba. W tym mailu było i za wyprawkę 100 zł. No to nie wiem, no nie wiem. I w poniedziałek mam zebranie o 16:30, to pewnie na zebraniu coś się więcej dowiemy, ale mogłoby być napisane wyprawka na te rzeczy, które były w mailu, żeby to były rzeczy na poniedziałek na przykład. A wiecie, puszczę ją dzisiaj do przedszkola, nie będzie miała kredek, któreś dziecko będzie miało i będzie jej przykro. No to wiecie, jak to jest. Jest za 10 ósma. My mamy taki papierniczy sklep, taki miszmasz, wszystko w tym sklepie jest. On jest od 7 zawsze czynny, więc zdążymy coś kupić i zawozimy Laurę, a potem jadę z Amelką do szkoły. Więc na szybko kupiliśmy, pokaż, klej, bo to nie wiadomo pewnie.
Mogę już odkleić.
Tak, odkleję sobie ceny. Wzięłyśmy taką gumkę, żabkę, prawie 13 zł ta gumka.
O, tu jest jakiś ludzik pod ceną.
Dajcie spokój. Nożyczki wzięłyśmy takie zwykłe. Po 8 zł taki ołówek, ale Laurze się spodobał, bo ma taki gwiazdeczkę. Chyba mam ekran brudny jak zawsze. Taki długopis też tam chyba 10 zł z takim misiem. Już niech ma. No i co? Linijka zwykła. Blok rysunkowy.
Pa taką gumkę sobie wzięłam.
Taką teczkę wzięliśmy. I dwa takie zwykłe zeszyty, jeden w kratkę, a jeden taki biały.
A tu jest cena?
Dobra, nie ma ceny. My, słuchajcie, lecimy. Ja już przyjechałam, słuchajcie, śniadanie zjadłam, teraz druga kawka i kupiłam sobie takiego serniczka i Amelce zajadam i biorę się, słuchajcie, za sprzątanie. Dobra, moi drodzy, już jest godzina 14, ja sobie zrobiłam, wiecie co, rumianek sobie zrobiłam, bo jakoś kiepsko się czuję, wam powiem dzisiaj. To znaczy wam powiem tak, przyszłam, zjadłam śniadanie, przyjechaliśmy z Amelką z tej szkoły, zjadłam śniadanie, wypiłam pół tej drugiej kawy i wam powiem, że nawet tego ciastka nie dojadłam, co wam pokazałam, bo mnie zmogło tak na spanie. Taka jestem zmęczona po tych 3 dniach zabawy z tymi <laughs> dziećmi. Wiecie, ta opieka to i psychicznie człowieka wykańcza. I tak się czułam taka zmęczona i mówię do Amelki, wiesz co, ja to się pójdę na godzinę, chociaż położę. No ale się położyłam i tak, a to pies szczeka, a to to, a to jak nie jeden pies, to drugi. Na coś tam. I zaczęło mi jakoś tak kołatać tutaj, wiecie, w klatce piersiowej, tak w serce, tak bu, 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 jakby mi miało serce zaraz wyskoczyć. I w ogóle się nie mogłam jakoś tak zrelaksować, poleżeć, czy wiecie.
Żeby jak troszeczkę się tak wyciszyć. No i mówię, nie, no wstaję, no i bo nic z tego nie będzie. Wstałam. Tyle, że sobie ogarnęłam, pozmywałam, posprzątałam tak po łebkach. Nic takiego, wiecie, nadzwyczajnego nie robię, bo po prostu jestem jak flak. No i mi się nie chce. Zrobiłam sobie rumianek, a później sobie zrobię chyba jakąś melisę, ale tą świeżą sobie pójdę, słuchajcie, zerwę z ogródka i sobie wypiję meliski. I nie będę już piła dzisiaj kawy absolutnie, bo to nie wiem, czy to od kawy, czy to pogoda, czy to ciśnienie, czy co. Nie wiem. Ja sobie zmierzę, jaki mam tętno w ogóle na tym zegarku, bo zapomniałam. I powiem Wam tak, no i nic tak naprawdę dzisiaj nie wiem, nie robię. Aha, obiad to ja mam, bo ja wczoraj robiłam pomidorową, to jeszcze mamy tą pomidorową. A drugie to nie wiem, no Laura to w przedszkolu zje, to też już obiadu, ona jak wróci, to nie zje obiadu. Tylko już tak bardziej kolację, bo ona będzie odebrana zaraz po podwieczorku, no to wiecie. No i Laurę jak zawiozłam, to no i kupiłam to, co trzeba, tam 2-3 słowa z panią zamieniłam. W poniedziałek mamy zebranie, to będziemy tam, wiecie, więcej sobie rozmawiać i już jest mail, żeby zapłacić 160 zł za książki dla Laury. To zaraz muszę przelew zrobić jeszcze dzisiaj, żeby nie zapomnieć. I z rana to już mnie zdenerwowało, bo wiecie, ci rodzice tak piszą na tej grupie. 1200 pytań, każdy coś tam, każdy każdego się pyta, nikt nic nie wie. No ja pojechałam, kupiłam to, co trzeba było kupić. Dobrze, że ja miałam bidon dla Laury, to jej dałam ten bidon i wszystko to, co trzeba, to już dzisiaj wzięła z sobą i poszła. No i aha, no i jeszcze zmienili w szatni, wiecie, miejsca. Czyli bo ona zmieniła przecież grupę, już starszakiem jest, no to zmieniła grupę, to zmieniła też miejsce w szatni, nie mogliśmy znaleźć. Trochę jej miejsce nie odpowiadało, bo koło kolegi, nie tego, co lubi, no ale dobra. I co? I pojechałam z Amelką na rozpoczęcie roku do szkoły, do tej naszej tymczasowej szkoły. No i co mogę powiedzieć? No, bądźmy dobrej myśli, bo z wychowawcą rozmawialiśmy. No też mówi, że będzie bardzo ciężko. Szkoła bardzo mała, bardzo, bardzo malutka szkoła, jeszcze mniejsza niż ta, co teraz była, ta nasza. Kiedyś tam była szkoła, ale tylko chyba cztery klasy czy trzy klasy. I potem ona była w ogóle zamknięta przez tyle lat. No i tam był dom seniorów, seniora. Wiecie, seniorzy tam mieli jakieś zajęcia. Ale teraz oni ją całkowicie tam w środku wyremontowali właśnie na rok czasu, żeby tą naszą szkołę przenieść tam. No i tą naszą remontują. To już wiecie, to mówiłam.
Klasy małe, maluteńkie, jeszcze mniejsze niż tutaj właśnie były, no bo cała szkoła mniejsza. Z jednej klasy przechodzi się do drugiej klasy, czyli na przykład tak jak w naszym przypadku, my wchodzimy do klasy, nasza klasa ósma i z naszej klasy się wchodzi do klasy czwartej. Więc sobie przychodzą nawzajem. Inne klasy tam mają też, siódma klasa chyba ma z trzecią, że wiecie, siódma klasa i wchodzą do trzeciej klasy, jakby klasa w klasie. Jest ścianka, drzwi normalnie zamykane, tylko jakby jest pomieszczenie i pomieszczenie. Jest jedno przejście, nie ma korytarza, tylko jedno przejście. Pokój nauczycielski jest też tymczasowy. No są trzy łazienki, o dziwo, są trzy łazienki. Nie ma sali gimnastycznej, jest taki jeden wielki, duży korytarz i w tym korytarzu jest i szatnia, i sala gimnastyczna. No ja dam pomysł pani, że najlepiej byłoby, żeby oni po prostu dopóki mogą, dopóki będzie pogoda, na WF wychodzili po prostu na dwór, bo to jest bez sensu mieć na takim korytarzu WF, gdzie zaraz tutaj za drzwiami są lekcje, kto tam się będzie mógł skupić, no tragedia. No ale to tylko rok, no rok trzeba przetrwać, a dla nas to jest najważniejszy rok, bo to ósma klasa, egzamin, trzeba się uczyć i tak dalej. No będzie ciężko, to po pierwsze. No pani mówi, bądźmy dobrej myśli, może będzie dobrze. No każdy, no trzeba to przeżyć. Był burmistrz i powiedział burmistrz tak, że dzieciom tak powiedział, no musicie to przetrwać, ten rok tej nauki w tej szkole, tutaj w tej tymczasowej. Wasi rodzice chcieli rozbudowę, przebudowę szkoły naszej, więc mają przebudowę. Ja się śmiałam z drugą mamą, że no nasza wina, no nasza wina. Rodzice chcieli przebudowę, jest przebudowa i teraz musimy się w jeszcze mniejszej szkole przez rok męczyć. Ale to tylko rok, szybko zleci. W czerwcu ma być szkoła już, w czerwcu tego roku szkolnego ma być ta nasza szkoła już, bo już tam mury idą nowe i tak dalej. Już ma być odebrana, więc od września Laura idzie do pierwszej klasy, do nowej szkoły. Ja tu myślę, że się wyrobią i że tak jak ma być, to tak będzie, że to wszystko się nie przedłuży. No a wiadomo, od przyszłego września ta Amelka już idzie do średniej szkoły, więc ona już z tej nowej naszej szkoły tutaj w naszym miasteczku nie skorzysta, więc musi się rok przemęczyć w tej tymczasowej, no a potem idzie już do średniej. Dobra. Co najważniejsze, to Wam jeszcze powiem, nie wiadomo, czy od chyba 15 czy 20 września nie będziemy mieli lekcji online, bo nam pani powiedziała, to tak, wiecie, rozmawialiśmy tak prywatnie z jedną z mam i z panią wychowawczynią rozmawialiśmy.
Że będzie bardzo ciężko w zimę i nie wiadomo, czy właśnie chyba od 15 podobno mogą, ale nie muszą, bo to podobno zależy od dyrekcji. Dyrekcja ustala to, że mogą, jeżeli nie będzie gminy czy placówki stać na węgiel, na ogrzewanie, no to wprowadzą lekcje online. Super, po prostu super. Ja już teraz tak zgłupiałam, że ja już sama nie wiem, czy lepsze będą lekcje online dla nas i ta ósma klasa, niech ona się w domu siedzi i uczy, czy tam w tej ciasnocie ma się tam gnieździć. Już sama nie wiem, co będzie lepsze, wiecie, bo tam też nie jest lekko. No tu jest jedna klasa, jest ściana, drzwi i druga klasa, wszyscy się nawzajem słyszą. Jakiś kosmos, nie wiem. Już chyba lepsze będzie, jak będą w domu te online, naprawdę. Będzie miała ciszę, spokój, komputer i więcej chyba się nauczy, bo nikt jej nie będzie rozpraszał niż tak jak teraz jest. No, ale taka plotka poszła i pani nam powiedziała, żebyśmy byli przygotowani, że prawdopodobnie od właśnie 15, coś takiego mówiła, coś koniec września, 15, coś takiego, tak mi świta. Mogą być lekcje online, ale to wszystko uzależnione jest od dyrektora, no bo oficjalnie chyba jest tak, że jak jest jakaś temperatura na dworzu niska, to w budynku szkolnym nie może być mniejsza temperatura. Do jakiejś temperatury dzieci mogą chodzić. Jak już jest naprawdę jakoś tak zimno, no to nie mogą w takich warunkach dzieci siedzieć. A i tak w tej szkole, co Amelka teraz chodziła do tej naszej szkoły, to już w tą zimę było zimno, już się rodzice skarżyli, że dzieci marzną i tak dalej, i tak dalej. A gdzie jeszcze nie było takich problemów z opałem, to co teraz będzie tutaj, to ja nie wiem, co to będzie, powiem wam. Zobaczymy, zobaczymy. Dajcie znać, jak u was, czy też takie plotki słyszeliście, czy oficjalną jakąś informację mieliście, bo ja mam informację od wychowawcy. No, ale to postanowienie musi być takie, wiecie, na 100% już dyrekcja podejmuje, że no nie może prowadzić szkoła lekcji, bo jest za zimno, ich nie stać i tak dalej, i tak dalej. No może do tego, słuchajcie, dojść, bo wiecie, jak jest z węglem, z tym opałem, jakie są teraz ceny. Ja ostatnio słyszałam, że metr drzewa takiego do kominka, do pieca czy do kominka kosztuje już 800 zł za metr kwadratowy, gdzie kosztował 250. O, taka to historia. No, dobra, to co ja sobie to dopijam i Paweł wraca za 20 minut, to weźmie nas, pojedziemy do sklepu, bo Amelka jeszcze musi sobie worek kupić. I coś tam, coś tam jeszcze. To z powrotem do tego sklepu pojadę. Mogła rano sobie kupić, ale wiecie, spieszyłyśmy się, a teraz pojedziemy sobie na spokojnie. Pojedziemy sobie jeszcze podjedziemy do sklepu, bo muszę kupić mąkę, bo muszę sernik zrobić. To chyba też go dzisiaj zrobię w końcu ten sernik, bo mi się ten ser zepsuje. I do biblioteki książkę musi oddać, bo już przeczytała tą, co ostatnio sobie wzięła. I co jeszcze? Jeszcze królikom muszę jedzenie kupić. No i akurat będzie 15.
Laura zje podwieczorek, bo dzisiaj Laura chciała zaraz po podwieczorku, żeby ją odebrać. No to pierwszy dzień, to wiecie, niech nie siedzi długo. Zaraz po podwieczorku ją odbiorę, to akurat będzie tak 15:20, 15:30. O, no dobra, to ja lecę. Ja, słuchajcie, robię ser. Boże, sernik. Sernik robię. Ten królewski, tu mam kozi ser. Przeszło kilo tego sera jest. Już troszeczkę, wiecie, sobie zjadam na kanapkę, ale mówię, zrobię ser. Sernik, Boże, kochany. Zrobię sernik i jak upiekę, jeszcze jest wcześnie, to na wieczór Paweł pani Marysi troszeczkę zaniesie, bo to od niej jest ser, to zaniesie jej na spróbunek mojego sera. Sernika, Boże. Co ja gadam w ogóle? Dobra, robię, bo już normalnie mówię wam, głowa mi dzisiaj nie pracuje. Ale mamy wycieczkę na słomie! Jedziemy na słomie. <laughs> Baby na słomie. Laura siedzi, bo dla niej to atrakcja, a ja przyszłam trochę, pomogłam Pawłowi ubić, bo przyszłam zobaczyć, co robi, a on po tym koszeniu kombajnem sobie, wiecie, wrzucał na przyczepę i tak mówię, nie poradzi sobie.
Głowy w dół.
O, drzewa! Dajcie, bo drzewo, dobra. Aż mi się włączyło. I wiecie, mówię, nie poradzi sobie, to mu pomogę. I nawet w białej bluzce, z zegarkiem. A kto co tam, nie? <laughs> Jak Laura było w przedszkolu?
Fajnie.
Fajnie?
Tylko, że nie fajnie, bo się nie bawiliśmy.
Nie bawiliście się?
Nie. Od razu do roboty.
<laughs> Kaska. Od razu pani do roboty zagoniła. A co robiliście?
Masz widły?
Musieliśmy rysować.
Ludź. Musieliście rysować?
Siadasz tam dalej, czy tu?
Nie, tu siedzę. On nie było zabawy, nic, tylko od razu praca w przedszkolu, tak? Na sam początek. I Laura taka myślała, że się pobawią albo coś.
Nie.
A tutaj nie, od razu praca. Dobra, jedziemy zwalić. Trzymaj się.
Od razu zwalić?
Tak, za szklarnię tata będzie zwalał.
A mogę tam się pobawić?
Możesz. <laughs> I nie piszcie, że to niebezpieczne albo coś, bo ja dzieci pilnuję, więc wiecie, jest dobrze. Nie martwcie się. Fajnie było? Fajnie było, ale mieliśmy wycieczkę. I dwa razy kółko zrobiliśmy naokoło drogi sobie.
Na
Na czym? Boże.
Na
Słomie. Na słomie. I wracamy i nadajemy się, wiecie do czego? Do wanny. Tak zakurzone jesteśmy. Ale Laura aż piszczała, takie się podobało, nie? Fajnie było. Dobra, idę zobaczyć, czym się ten sernik upiekł. Żeśmy trochę poszaleli, nie? <laughs> Idziemy, zobaczymy, czy się sernik upiekł. Serniczek wyszedł pierwsza klasa, słuchajcie. Zapach w domu jest taki z tego sernika, że sobie nie wyobrażacie. Nawet do drzwi jak dochodzę i przed domem mam okno otwarte, to na dworzu czuć tym sernikiem. Robione tak samo, tylko jest ten ser kozi i naprawdę jest taki zapach, że jestem sama zdziwiona. No, powiem wam, ciekawe jak będzie smakować. Zaraz ostygnie, ukroję, Paweł zawiezie sąsiadce i będziemy próbować. Dobra, powariowaliśmy. Znowu mam brudne, zaraz sobie umyję, ale już skończę vloga, wiecie? Bo nie wiem, ile dzisiaj nagrałam. Powariowaliśmy, powścikaliśmy się na tym ciągniku, już mi przeszło, trochę się lepiej też poczułam już. Bo jednak rano byłam taka senna. Pewnie mi jakiś witamin brak, muszę sobie pobrać może, znaczy może, no na pewno. Ale teraz już wieczorem po południu się lepiej czuję niż rano. Rano to się czułam naprawdę źle. I przyszłam już, sprzątam. Jest godzina 18, więc ja się biorę za ogarnięcie, tak z grubsza tylko, wiecie, robienia kolacji. Idę się wykąpać, bo wiecie, no ja jestem cała w kurzu, głowę myłam wczoraj, dzisiaj muszę z powrotem umyć po tej zabawie, ale Laura była zachwycona, takie się podobało, że naprawdę. Ale coś krzywo mi stoicie. I słuchajcie, bo tutaj chciałam poprosić, jeżeli oglądają mnie te same osoby, które oglądały mnie wczoraj, na wczorajszym vlogu, to mam prośbę, bo dostałam komentarz, który widziałam, ale nie wiem od kogo, nie pamiętam nazw imienia. I ktoś coś do mnie miał w tym komentarzu, coś napisał, ta osoba napisała coś, że napisała do mnie jakiś tam komentarz, coś tam i wiecie, ona mi się tylko w tym, ta ikonka pokazała. I jak rozwinęłam tą ikonkę, to tylko jedno zdanie przeczytałam, jak weszłam, to było, że komentarz jest usunięty. Więc ja komentarze nie usunęłam, albo ta osoba napisała i usunęła, albo po prostu YouTube, wiecie, te komentarze usuwa, one znikają czasami. Mi ostatnio się to bardzo rzadko zdarza, bardzo, bardzo naprawdę rzadko. Dzisiaj się to zdarzyło właśnie i bym chciała, jeżeli ktoś coś do mnie ma i I ja odpowiem pod tym filmem, odpowiem dzisiaj, zaserduszkuję dzisiaj, właśnie wieczorem, na wszystkie komentarze. Jeżeli ktoś nie został serduszka, to znaczy, że to jest, że ja tego komentarza nie widziałam, to proszę powtórzcie ten komentarz, powtórz ty ten komentarz, o co chodzi, bo naprawdę ja go nie mogłam przeczytać. Bo tam chyba ktoś coś do mnie miał, jakąś uwagę ktoś mi chciał zwrócić chyba, tak mi się wydaje, więc proszę powtórzenie, bo no nie było mi dane go przeczytać. I tak, dobrze, to na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego piątku. Piątku, tak, bo będziecie to w piątek oglądać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa!